Kompendium Natura. Po polsku.
Berberis vulgaris. Berberysowate. Wygląd. Krzew o wysokości do trzech metrów, z kanciastymi gałązkami i trójdzielnymi cierniami o długości do dwóch centymetrów. Liście delikatnie kolczasto-ząbkowane, odwrotnie jajowate do podłużno-eliptycznych, o długości od trzech do sześciu centymetrów, stojące w pęczkach na krótkopędach. Kwiaty żółte z trzema płatkami korony wykształconymi jak działki kielicha i z sześcioma miodownikami wyglądającymi jak płatki korony, zebrane w zwisające grona o długości do pięciu centymetrów. Owoc jajowaty, podłużny albo cylindryczny jest wielonasienną, lśniącą czerwoną jagodą. Siedlisko. Słoneczne wzgórza, zarośla, świetliste lasy liściaste lub sosnowe, żywopłoty i zakrzewienia śródpolne, kamieniste i suche zbocza. Szczególnie chętnie rośnie na żyznych i wapiennych glebach gliniastych. Rozmieszczenie? Prawie cała Europa. W Skandynawii i na Wyspach Brytyjskich gatunek jest zadomowiony. W południowych i środkowych Niemczech występuje rzadko i w rozproszeniu, a w Westfalii osiąga północną granicę swego środkowoeuropejskiego zasięgu. Okres kwitnienia – maj i czerwiec. Rozmnażanie za pomocą nasion. Godny uwagi jest mechanizm zapylania kwiatów. Jeśli pełzający po kwiecie owad dotknie rozpostartych, bardzo wrażliwych na dotyk, nitek pręcików, to zaginają się one z trzaskiem do szyjki słupka, a równocześnie pylniki pękają. Zarówno odwiedzający kwiaty owad, jak i szyjka słupka zostają przy tym mocno upudrowane pyłkiem. Owoce. Kwaskowate w smaku, dość twarde jagody berberysu dojrzewają we wrześniu i w październiku. Z nich można przyrządzać smaczną marmoladę. Używane są również jako dodatek do herbaty, wódek i cukierków. Uwagi ogólne. W rejonach uprawy zbóż jest wytępiony, ponieważ jest pośrednim żywicielem rdzy zbożowej. W ogrodach liczne gatunki berberysu są sadzone jako krzewy ozdobne.